Czy wiesz, co ZUS ogłosił dla emerytów zaledwie kilkanaście minut temu? Czy to oznacza większe wsparcie finansowe w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? A może coś zupełnie innego? To, co się wydarzyło, może zmienić Twoje plany na przyszłość, a szczególnie to, co dostaniesz od zusu. Ale czy jesteś przygotowany na zmiany, które mogą dotyczyć Ciebie lub Twoich bliskich? Właśnie teraz pojawiły się informacje, które mogą wywołać u wielu osób wielką radość. Jednak nie wszyscy wiedzą, jak dokładnie się do tego przygotować. Czy słyszałeś o trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emeryturze, które są w planach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Jakie warunki trzeba spełnić, by je otrzymać? Co jeszcze może cię czekać, jeżeli nie spełniasz określonych wymagań? Wszystko to i więcej dowiesz się za chwilę, ale zanim przejdziemy do szczegółów, musisz wiedzieć jedno: nie każdy wie, jak te zmiany wpłyną na jego emeryturę. Czy to oznacza więcej pieniędzy na twoje potrzeby, czy może sprawi, że będziesz musiał podjąć dodatkowe kroki, by uzyskać wsparcie? Pamiętaj, że te informacje są świeże, a to, co się wydarzy, może mieć kluczowe znaczenie dla twojej przyszłości finansowej. Teraz, zanim zdradzę więcej, sprawdź, czy spełniasz wszystkie warunki, bo za chwilę dowiesz się, jak możesz zyskać, ale nie tylko to. Przekonaj się sam, co się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To coś, czego nie chcesz przegapić. Zostań ze mną, bo najważniejsze szczegóły czekają tuż za rogiem. Oglądaj dalej, a zrozumiesz, dlaczego to jest kluczowe dla twojej przyszłości. Z Mickiewicza strony, zaczynamy. Witam ponownie, tu Mickiewicz, a dzisiaj mamy bardzo ważne informacje dotyczące emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zaledwie kilkanaście minut temu ZUS ogłosił szczegóły, które mogą wpłynąć na życie każdego z Was, drodzy seniorzy. To zmiany, które nie tylko zainteresują Was, ale mogą również pozytywnie wpłynąć na Wasze finanse. Jeśli do tej pory nie śledziliście, co dokładnie ZUS ogłosił, teraz będziecie mieć pełną wiedzę na temat trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytury. Pamiętajcie, że to informacje, które mogą zmienić Waszą przyszłość finansową. Nie pozwólcie, by coś Was zaskoczyło. Będziemy dzisiaj omawiać wszystko krok po kroku, więc bądźcie ze mną do końca, by niczego nie przeoczyć. Na początek warto powiedzieć, że ZUS zapowiedział, iż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku po raz kolejny wypłacone zostaną tak zwane trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytury. Dla wielu osób, które od lat otrzymują emeryturę, może to być ogromna pomoc finansowa. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, warto zrozumieć, czym właściwie są te emerytury i jak się je otrzymuje. Emerytura to jedna z najważniejszych zmian w systemie emerytalnym w Polsce, która pojawiła się już w dwa tysiące dwudziestym roku. Jej celem było wsparcie osób starszych, zwłaszcza tych, którzy żyją tylko z emerytury. Wszyscy ci, którzy spełniają określone kryteria, mogą liczyć na dodatkowe środki, które są wypłacane raz do roku. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ZUS po raz kolejny wypłaci trzynaście emeryturę.
Będzie to kwota zbliżona do średniej emerytury w Polsce, co oznacza, że osoby otrzymujące mniejsze emerytury mogą liczyć na spory bonus. To świetna wiadomość dla osób, które nie mają dodatkowych źródeł dochodu, bo trzynasta emerytura może być dla nich istotnym wsparciem. Teraz przejdźmy do czternastej emerytury, która również zyskała popularność w ostatnich latach. To kolejna propozycja ZUS, która ma na celu poprawę sytuacji finansowej seniorów w Polsce. Choć szczegóły na temat tej emerytury są jeszcze w fazie opracowywania, ZUS zapowiada, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osoby uprawnione do trzynastej emerytury automatycznie otrzymają również czternastą emeryturę. Jest to dodatkowe wsparcie, które może być znacznie wyższe niż trzynasta emerytura, ponieważ w przypadku czternastej emerytury ZUS bierze pod uwagę inne wskaźniki finansowe, takie jak inflacja, wzrost kosztów życia czy potrzeba wsparcia osób starszych. To oznacza, że seniorzy mogą liczyć na jeszcze większe wsparcie, które pomoże im w codziennym życiu. Warto jednak zaznaczyć, że nie każda osoba będzie uprawnioną do tych emerytur. ZUS wprowadza określone warunki, które trzeba spełnić, by otrzymać trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emeryturę. Po pierwsze, musisz być emerytem lub rencistą, co jest podstawowym warunkiem. Następnie ZUS bierze pod uwagę wysokość Twojego dochodu oraz inne czynniki, takie jak czas przepracowany w Polsce. Istnieją również limity dochodowe, które mogą wpłynąć na wysokość świadczenia. Oznacza to, że osoby, które mają inne źródła dochodu, mogą nie otrzymać pełnej kwoty trzynastego i czternastego emerytury. W tym miejscu pojawia się ważne pytanie, jak złożyć wniosek o te emerytury i co zrobić, by nie przegapić żadnej z nich. Otóż wnioski o trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emeryturę składane są automatycznie przez ZUS. Jeśli już otrzymujesz emeryturę lub rentę, nie musisz niczego robić, ZUS samodzielnie przekaże Ci te świadczenia, jeżeli spełniasz wszystkie warunki. Pamiętaj, że ZUS informuje o przyznaniu tych świadczeń drogą pocztową, więc upewnij się, że masz aktualny adres, by nie przeoczyć żadnej ważnej informacji. Co więcej, warto zastanowić się, jak te dodatkowe emerytury wpłyną na Twoje codzienne życie. trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytura mogą stanowić duże wsparcie w kwestii pokrywania codziennych wydatków. Wiele osób, które żyją tylko z emerytury, ma trudności z opłaceniem podstawowych potrzeb, takich jak leki, jedzenie czy rachunki. Te dodatkowe świadczenia mogą pomóc w poprawie jakości życia, a także pozwolą na większą swobodę finansową. A co z osobami, które nie spełniają wszystkich warunków, aby otrzymać pełną kwotę trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytury? ZUS zapowiedział, że osoby, które nie spełnią wymagań, nie otrzymają tych świadczeń.
Warto jednak pamiętać, że ZUS prowadzi system, który pozwala na składające się wnioski o inne formy wsparcia finansowego, takie jak dodatki do emerytury czy pomoc w opłaceniu leków. Jeśli czujesz, że twoje dochody są zbyt niskie, nie bój się zapytać ZUS o inne formy wsparcia. Pamiętaj, że masz prawo do pomocy i ZUS zawsze chętnie pomoże w załatwieniu takich spraw. Dla wielu osób trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytura to także okazja do zaoszczędzenia. Wykorzystanie tych dodatkowych pieniędzy na oszczędności czy inwestycje może być dobrym pomysłem na przyszłość. Choć nie zawsze mamy możliwość odkładać pieniądze, te dodatkowe emerytury dają szansę na zwiększenie swojego kapitału, nawet jeśli będzie to mała kwota. Oczywiście decyzja, jak wykorzystać te środki, zależy od ciebie. Możesz je przeznaczyć na codzienne wydatki, ale także rozważyć możliwość ich zainwestowania na przyszłość. Na zakończenie chciałbym przypomnieć, że trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytura to wsparcie, które ZUS wprowadza, by poprawić sytuację finansową seniorów w Polsce. To zmiany, które na pewno przyniosą korzyści wielu osobom. Pamiętaj jednak, by śledzić wszelkie informacje i zmiany, które mogą się pojawić w przyszłości. ZUS regularnie wprowadza nowe regulacje, które mogą wpłynąć na wysokość świadczeń. Dlatego warto być na bieżąco z tymi informacjami, by w pełni korzystać z tego, co oferuje system emerytalny. Zanim zakończymy dzisiejszy materiał, pamiętaj, że jeśli masz jakiekolwiek pytania, zawsze możesz zwrócić się do ZUS o pomoc. Możesz również zostawić komentarz poniżej, chętnie odpowiem na wasze pytania. Dziękuję za uwagę, bądźcie ze mną na bieżąco, bo już wkrótce przygotuję kolejne ważne informacje dotyczące emerytur i finansów dla seniorów. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Warto również poruszyć temat, jak te zmiany w systemie emerytalnym mogą wpłynąć na osoby, które dopiero planują przejść na emeryturę. Dla tych osób, które dopiero osiągną wiek emerytalny, trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytura mogą stanowić istotne wsparcie na początku ich nowego etapu życia. Wiadomo, że przejście na emeryturę wiąże się z wieloma zmianami, w tym z obniżeniem dochodów. Dodatkowe świadczenia, takie jak te, mogą ułatwić ten proces, zwłaszcza w początkowych latach emerytury. Z drugiej strony, ważne jest, by nie traktować tych dodatkowych emerytur jako stałego rozwiązania na wszystkie problemy finansowe. Choć trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytura na pewno stanowią dodatkowy zastrzyk pieniędzy, nie mogą one zastąpić odpowiedniego planowania finansowego na przyszłość. Dlatego warto już teraz zastanowić się, jak najlepiej zarządzać swoimi finansami po przejściu na emeryturę. Może to być czas na pomyślenie o oszczędnościach, inwestycjach lub dodatkowych źródłach dochodu, które pomogą zapewnić komfortowe życie przez długie lata. Nie zapominajmy również o innych formach wsparcia, które mogą być dostępne dla seniorów.
ZUS nie jest jedyną instytucją, która oferuje pomoc finansową. Istnieją również organizacje pozarządowe, fundacje oraz programy rządowe, które oferują dodatkowe wsparcie w postaci dodatków do emerytury, bonów na leki czy wsparcia w opiece zdrowotnej. Warto zainteresować się tymi możliwościami, aby maksymalnie wykorzystać dostępne środki. Dodatkowo, nie można zapominać o roli, jaką pełnią edukacja i świadomość finansowa. Im więcej wiemy na temat swoich praw i dostępnych świadczeń, tym łatwiej możemy podejmować świadome decyzje finansowe. ZUS regularnie organizuje spotkania i kampanie informacyjne, które pomagają seniorom zrozumieć, jak działa system emerytalny i jakie mają opcje w zakresie wsparcia. Zachęcam Was do śledzenia takich wydarzeń i korzystania z dostępnych zasobów edukacyjnych. Dzięki temu nie tylko będziecie na bieżąco z najnowszymi informacjami, ale również będziecie w stanie lepiej zarządzać swoimi finansami i planować przyszłość. Nie czekajcie, aż zmiany Was zaskoczą, bądźcie proaktywni i szukajcie informacji, które mogą pomóc w podejmowaniu mądrych decyzji finansowych. Pamiętajcie, że choć ZUS ma swoje ograniczenia, to nie jesteście sami w tym procesie. Istnieje wiele innych możliwości, z których możecie skorzystać. Warto wiedzieć, jakie są opcje, aby maksymalnie zwiększyć swoje dochody i poprawić komfort życia na emeryturze. Mam nadzieję, że dzisiejsze informacje były pomocne. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć na wszystkie wątpliwości. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli podobał Wam się materiał, i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie omówię kolejne ważne tematy związane z emeryturami i wsparciem dla seniorów.